Siema, siema, dzisiaj ja znowu, no tak. Dzisiaj nagrywamy akurat grę, którą większość z Was pewnie zna. Ale przepraszam za taką długą przerwę, no ale dzisiaj sobie pogram. I akurat na ten film przygotowałem no takie trzy kolumny, mnóstwo marchewek, a na końcu sprawdzimy, ile za takie, taką trzy kolumny zarobimy marchewek. No dobra, no to jakbyśmy się wzięli już nawet za zbieranie, akurat niestety nie mogę zrobić zrzutu ekranu, więc trochę będziecie musieli poczekać. Znaczy będziecie po prostu musieli chwilę poczekać albo przewincie. Możecie przewinąć, tym razem wam pozwalam. No, przepraszam za taką długą przerwę, ale mam nadzieję, że to was nie, nie zmusi do tego, żeby już zapomnieć o mnie. Mam nadzieję, że jeszcze o mnie pamiętacie. No, to zobaczymy, ile takie zbieranie nam zajmie. Jeśli słyszycie jakieś hałasy z daleka, to wiecie, to, to jakieś tam, nie wiem w sumie co to tam. Ale dobra. Są też różne marchewki, jak wiecie, bo były tam burze i inne takie rzeczy, ale co ja poradzę, no. Są różne marchewki po prostu. Akurat jakbyście chcieli mnie dodać do znajomych w Robloxie, to mój nick to Nathan SuperQ, a skina tutaj widzicie, tak wyglądam. Więc wysyłać można zaproszenia. Jestem bardzo ciekawy, czy zarobimy tyle, ile za jeden taki owocek na przykład z kaktusa. Jak sami widzicie, mój ogród za dobry nie jest, chociaż trochę pieniążków ma, bo można zobaczyć w lewym dol-, dolnym rogu. Już jedną kolumnę zebraliśmy, więc sądziłem jednocześnie, że może to trochę zająć szybciej, ale mogłem się tego spodziewać, że to tyle zajmie, no ale co ja poradzę. Zobaczymy. Próbowałem jak najbardziej je wciskać, chociaż nie wiem, czy to mi za bardzo wyszło. Ale... A, no dobra, no to <laughs> tak oto, żebym się nie spodziewał. No dobra, no to będziemy musieli podzielić te trzy kolumny na połowę. Znaczy, już w sumie zobaczymy, ile zarobię. Zobaczymy.
No, cały ekwipunek sprzedać. czternaście tysięcy zarobiliśmy. No to dość dużo. Dość dużo, czternaście tysięcy. Będę liczył w, w tysiącach około. Teraz drugi raz będziemy musieli uzbierać. Tysiące. To też zależy, bo tutaj są różne marchewki, więc tutaj na przykład mogło być więcej takich bardziej rzadkich marchewek, a tutaj może być więcej takich zwykłych marchewek. Więc to też różnie może z tym być. Więc to, że tam mieliśmy czternaście tysięcy, to to nie oznacza, że tutaj znowu będziemy mieć czternaście tysięcy, chociaż że to jest tak prawie, że na równo, bo skoro mamy trzy, no to nam wychodzi jeden plus jeden to dwa i pół, połowa, po, połowa plus połowa plus połowa, no to jeden, no to jeden i połowa nam wyjdzie, a tutaj właśnie tyle maksimum było marchewek. Chociaż nie wiem, czy nie będziemy się tego podzielić nawet na trzy, ale mam nadzieję, że nie będzie trzeba. No i zbieramy marchewki. Mnóstwo marchewek, bardzo dużo ich. Próbowałem jak najbardziej je powpychać. No już końcówka, więc powinno zaraz być. Za pierwszym razem, jeśli ktoś przewijał, to za pierwszym razem dostaliśmy czternaście tysięcy. A teraz zobaczymy, ile dostaniemy. Właśnie, chyba nie ma. Zmieściło się na dwa razy, więc zbieramy czternaście tysięcy. Teraz zobaczymy, ile dostaniemy. Mój cały ekwipunek. trzynaście tysięcy. No to czternaście plus trzynaście, no to dwadzieścia, no i siedem, dwadzieścia siedem tysięcy zarobiliśmy przez trzy kolumny marchewek. No, niektóre były złote, niektóre nie. Mam nadzieję, że spodobało się Wam. Najwyżej, następnym razem mogę na przykład zrobić takie trzy kolumny, ale pomidorków. To będzie jeszcze więcej zbierania. Jak chcecie, zostawiajcie łapkę w górę, jeśli film Wam się podobał, jeśli mam więcej zrobić takich filmów z kolumnami właśnie z tej gry. No i do zobaczenia. Nie zapomnijcie o subskrypcjach. I przepraszam jeszcze raz za taką długą przerwę.